Witajcie kochani serdecznie. Dzisiaj temat vlogu jest piękne, długie, lśniące włosy, czyli jak przyspieszyć porost włosów. Ale chyba potrzebuję wsparcia. Przywitajmy Piotra wielkimi brawami.
Kochani, cześć.
<laughs> Cześć kochani. Dlaczego tutaj potrzebuję Piotrusia? Bo chciałam Wam pokazać moje włosy, które dzisiaj są niedoczepione. Są to włosy naturalne, bez doczepów, farbowane na ciemno. I Piotrusia naturalne włosy bez doczepów. Oczywiście
Które są dzisiaj kręcone, bo stwierdziłem, że dzisiaj będzie mój look w moich naturalnych falach.
w falach. I włoski Piotrusia również są farbowane farbą rozjaśniającą. Piotrek ma swój odrost na poziomie 8, czyli jest blondynem dosyć jasnym i delikatnie rozjaśniamy mu odrościki. To 2-3 miesiące, czasami nawet co miesiąc, a włosy dalej są długie, piękne, gęste, tak?
Falowane.
Tak, ja mam proste, więc totalnie inaczej. Ciemne, proste, farbowane, jasne, rozjaśniane, falujące. Ale dzisiaj porozmawiamy o tym, jak <clears throat> zadbać, jak chcecie zapuścić włosy, bo dużo pań zapuszcza, a mówi, że te włosy nie rosną. Włosy rosną. Włosy rosną 1-2 cm, każdy ma różnie. Niektórzy mówią, że to 2 cm, dla mnie to jest centymetr miesięcznie. To jest taki standard. Co miesiąc rośnie nam centymetr, półtora, no do 2 nawet centymetrów włosów.
Nie jest tak, że one nagle stwierdzają, że przestajemy rosnąć.
Tak, i tak jak Pani mówi, że włosy nie rosną. Włosy rosną, włosy się tylko kruszą. I teraz chcieliśmy Wam dać radę, jak zapuścić te włosy, co zrobić, żeby przyspieszyć ich porost. Ja, tak jak mówię, no mam swoje włosy naturalne, niedawno były cięte dotąd. Nie wiem, czy pamiętacie, ten co ogląda Instagrama, po powrocie z Zanzibaru. Stwierdziłam, że ścinam włosy dotąd, ale potem stwierdziliśmy, że mocniej i ścinam włosy dotąd, a dzisiaj jest już w sumie luty, więc prawie rok mija, tak? A mam włoski już takie. I to są moje włosy naturalne. Słuchajcie, nie mam tu żadnych doczepów, nikogo nie oszukuję. I to są moje włosy.
Robią wrażenie, co?
Robią wrażenie. <laughs> Bardzo je lubię, aczkolwiek wolę je jeszcze jest więcej, więc pewnie wjadą do czepy niedługo. No ale nieważne. W każdym bądź razie, co chcieliśmy powiedzieć, jak się do tego przygotować?
W każdym razie, kochani, pamiętajmy o poprawnej polszczyźnie w tych jakże ciężkich i trudnych czasach.
<laughs> Panie Piotrze, proszę się uspokoić.
Ale super, a ja mam takie, też wam pokażę, o.
Piękne. No Piotrek ma swoje, słuchajcie, gęste bardzo włosy zresztą, tak? On ma bardzo... Panie Piotrze, oddaj mi trochę włosów. On ma bardzo gęste, ale to jest już mówię, to jest też uwarunkowane genetycznie. Niektórzy mają włosy falowane i gęste z natury. On ma bardzo dużo włosów, kobiety mu zazdroszczą. Ja mam włosy proste, ja ich dzisiaj nie prostowałam, nic nie robiłam, tylko umyłam. I one takie są, tak? Są proste, ale dosyć cienkie. I niestety ich więcej nie będzie po prostu, tak? Takie są. Nie oczekujmy, że raptownie zrobią się takie włosy, ale możemy przyspieszyć porost włosów. I teraz tak, żeby przygotować się do po prostu dokładnie, muszę pomagać Piotrek, bo ja dzisiaj już jestem zmęczona i zdenerwowana, bo ktoś mnie zdenerwował, ale to nieważne.
Wyglądam jak Hagrid. O! Zapuszczania włosów. Bo ty się już stresujesz.
I teraz tak, Przede wszystkim peeling. Bardzo jest potrzebny. Jak już zapuszczamy, też to jak nie zapuszczamy, też trzeba. Oczyszczamy skórę głowy peelingiem. Wykonujemy peeling na wilgotne włosy, jak to się mówi, Boże, okrężnymi ruchami, pięknie masujemy, nie szorujemy skóry głowy.
Okrężnymi ruchami. Opuszkami, czyli tutaj mamy opuszki.
Opuszkami robimy masaż. Około 3 minut, 3-4 minutki jeszcze peeling można zostawić, a później standardowo 2 razy szamponem myjemy włoski. Fajnie jest używać szampon jakiś taki delikatny, który nam nie obciąży włosów, tak? Więc tak najbardziej jakby... Dobra, poczekaj, cięcie.
Czyli może być to na przykład szampon dodający objętości do włosów.
Tak, też może być. Delikatne szampony. Słuchajcie, ja tu też przygotowałam kosmetyki, które ja stosuję, tak, żeby włosy szybciej rosły. A nawet czasem Piotr, chociaż potem genetycznie już mam piękne włosy. I teraz tak, kochani.
Moja mama miała dużo włosów.
Tak, tutaj mamy dużo włosów. I ja tutaj proponuję szampon wegański.
Kręcona.
Jest to delikatny, bo wegańskie produkty są bardzo delikatne. Jest to taki szamponik standardowo, nie za duży.
Pachnie bardzo ładnie.
Trochę taka guma balonowa. No w każdym razie bardzo ładnie pachnie, słuchajcie. I jest to delikatny szampon i on pasuje do każdego rodzaju skóry głowy, tak? Także nie obciąży, włosy nie będą sklejone, nie będą obciążone. Bardzo polecamy ten szampon, ale to jest cały zestaw. Więc sobie myjemy 2 razy i bardzo ważne jest myć włosy porządnie, 2 razy, nie raz, zawsze 2 razy. Bardzo dobrze potylicę wymyć, tutaj, tak, tutaj, wszędzie, nie tylko czubek.
Szczególnie jak ktoś ma dużo włosów, bo może tego po prostu nie domyć. Jak ja czasem myję na szybkości, to zdarzy mi się czasem łba nie domyć. Zazwyczaj to jest z prawej strony. Natomiast u mnie to mycie jest na przykład 3-4 razy nawet, tak?
Tak. Oczywiście wiadomo, że włosów nie zapuścimy w miesiąc, tak? Trzeba czasu, to może być nawet rok, to może być kilka miesięcy, tak? Żeby te włosy urosły. Następnie, słuchajcie, kochani,
I dziennie nam wypada tak do 200, nawet 202.
tu dziennie włosów i to jest normalne, to jest normalne.
Tak jak my.
I oczywiście, słuchajcie, do tego tak, co jest bardzo ważne, żeby te włosy jeszcze szybciej rosły niż normalnie. Jeżeli używamy suplementów diety, włosy będą szybciej rosły, kochane moje. Więc koniecznie musimy zaopatrzyć się w rzeczy na porost włosów, które nam przyspieszają. Może to być biotebal. Klientki mówią, że lepszy biotebal jest dla koni. Dlaczego? Bo jest czysty. Konie mają czysty biotebal. Bierzemy na swoją wagę, normalnie w sklepie dla koni można kupić, jest lepszy niż zwykły, tylko że ma niższą datę ważności. Ale jest bardzo fajny. Można jeść też siarkę organiczną, którą my też stosujemy i jemy. Wtedy włoski też szybciej. To jest na kości, ale też porost włosów jest szybszy. Lub inne różne witaminy. Ja to akurat polecam bardzo.
A i E. Tylko nie witaminę H.
Tak, ale słuchajcie, syropek na porost włosów. To nie jest tak, że reklamuję, bo mam współpracę czy coś, tylko po prostu ja to piję codziennie, bo nie lubię tabletek.
Ale śmiesznie.
I mam tu strzykaweczkę i 7,5 ml dziennie pijemy codziennie. I tutaj jest L-cysteinka, wszystkie produkty, agrest indyjski, to jest zupełnie inny skład. L-cysteina odpowiada za błysk we włosie i to jest bardzo ważne. Panie Piotrze, może pan się doszkolić, jak pan nie wie, co pije. Ale tu jest tak naprawdę i biotyna jest już, i cynk, i L-cysteina, więc jakby wszystko, co potrzebne do porost włosów.
Co to jest heksogen?
Poczekaj, panie Piotrze.
To jak ktoś ma bardzo problemy na wypadanie włosów, czyli to zapobiega wypadaniu włosów. Dziewczynom włosy nie wypadają, szczególnie jak były problemy po covidzie.
Nie.
Pijemy dużo wody.
I biegamy.
Dlaczego? Nie biegamy, ale pijemy dużo wody, dlatego że jeżeli dostarczamy wodę w organizmie tyle, co trzeba, cały organizm poprawnie funkcjonuje, czyli nasze włosy też poprawnie rosną, tak?
Nawodniony.
Bo niestety odwodnienie to jest, wiadomo o co chodzi, tak? Jeśli się odwodnimy, to wszystko jest, cały organizm jest zaburzony. Syropek jest bardzo dobry, polecam, zresztą skład możecie sobie obejrzeć, poczytać sami, to jest tak naprawdę bardzo wszystko naturalne.
Jest słodki i cała seria jest wegańska.
Tak, i bardzo, bardzo dobra jest, więc to, zresztą ja często to reklamuję i mówię, że to jest super, bo ja to używam, a reklamuję rzeczy, których tylko używam, nie reklamuję rzeczy, których nie używam, sama bym nie wzięła i bardzo dużo współpracy do mnie pisze, ale jak czegoś nie znam, nie reklamuję. Mogłam reklamować wam wszystko tutaj, ale to nie o to chodzi.
Tabletki na porost biustu między innymi.
A, no, kiedyś tabletki na porost biustu reklamowała, a przecież biust mam i tak zrobiony. No nieważne, w każdym razie takich rzeczy nie ma.
Petarda.
Jeżeli myjemy włosy tym szamponem delikatnym, o którym mówiłam, robimy sobie często masaż. Dlaczego? Bo masaż pobudza nasze cebulki do rośnięcia. Tutaj też wszystkie krążenia krwi tak pobudzamy. Także masaż, jak Piotrek mówił, okrężne ruchy, nie jakoś byle, okrężne ruchy. 3 minutki przy myciu. Jeżeli będziemy to za każdym razem wykonywać, także jak Piotrek pokaże tutaj, czyli tak ładnie sobie, samemu sobie możemy, tak?
Nie tak jakbyśmy prali w rzece, tylko to musi być bardzo delikatne.
Tak, tylko okrągłe ruchy, masaż taki piękny, wtedy te włoski będą szybciej nam no po prostu rosły, tak?
Stymulacja.
Tak. Krwienie to jest bardzo, bardzo ważne, tak?
Bardzo ważne dla mężczyzn również jest ukrwienie.
Odżywkę fajnie by było na ten czas używać taką delikatną, bez spłukiwania, która nie obciąża. A maskę używamy tylko raz na tydzień, raz to, nie wiem, co czwarte mycie. Nie używamy masek za każdym razem. Dlaczego? Te włosy wyglądają źle, są tłuste, obciążone. Więc nie zawsze, kochani. Po prostu to nie jest wcale dobre. Maskę raz na jakiś czas, odżywki do spłukania, najlepiej odżywki takie bez spłukiwania, są delikatne i naprawdę fajnie działają, kiedy chcemy sobie te włosy zapuścić.
Plus olejki.
No i słuchajcie dziewczynki, bo teraz dużo osób goni na to, żeby dobrze wyglądać, każdy chce być chudy, nie wiadomo co.
Lotne.
Dieta jest bardzo ważna, jeżeli niestety macie drastyczną dietę, nie dostarczacie wszystkich składników, włosy wypadają. Bardzo pań duże, które sobie teraz robiły te, jak to się nazywa z tym żołądkiem, coś obcinają te żołądki.
Resekcja, pomniejszanie, operacja bariatryczna.
Resekcję żołądków niestety, o właśnie, to wtedy niestety panie przychodzą, my ich nie poznajemy, włosów nie mają, one mają pół włosów, a tylko dlatego, że właśnie to jest drastyczna taka zmiana diety, więc dobrze się odżywiać to też jest bardzo, bardzo ważne. Teraz tak, jeżeli chodzi o farbowanie przy zapuszczaniu, ja bym radziła nie rozjaśniać co chwilę włosów i nie co 2-3 miesiące. Delikatne refleksy nie zaszkodzą włosom, ale to ma być profesjonalnie wykonana usługa, a nie w domu jakimś, no powiem, zaprosimy jakimś gównem, który no niestety nam uszkodzi cebulki, popali włosy, bo te włosy będą się kruszyć, no nie urosną nam. Więc na ten czas starajcie się tonować włosy, raz na jakiś czas zrobić refleksik. Farby ciemne nie powodują nic złego, tak? Nasze farby ciemne są fajne, bo one są na przykład bez amoniaku, mamy z kawiorem, z kolagenem, bardzo takie odżywcze farby, tak? Bo ja mogę farbować włosy 2 tygodnie, się nic nie dzieje.
Ale dziewczyny blondynki, jeśli chcecie zapuścić te włosy, nie róbcie platyny na maksa, nie rozjaśniajcie sobie na maksa co chwila, co miesiąc te włosy. Piotrek co miesiąc robi, ale robimy to farbą. Nie robimy tego rozjaśniaczem.
Nie co miesiąc.
Znaczy ostatnio, co miesiąc miałeś? Miesiąc, miesiąc.
No ale teraz ze względu na to, że wylatujemy.
No nieważne, ale masz i włosy ci nie odpadają, tak? Więc co drugi, trzeci miesiąc, to nawet, no co trzeci to nie, no bez przesady, co drugi mu robimy.
Bo ja używam wcierki.
Wcierka właśnie, wcierką, którą niestety używamy na suche włoski, czyli po myciu. Używamy, możemy codziennie używać, czy przed spaniem. Też polecam, bo wtedy wiadomo, pobudzamy te cebulki, to jest bardzo ważne. Do tego jeszcze mamy odżywkę wegańską, która też jest bardzo delikatnie, ją spłukujemy. To jest cała seria. Ja mówię zawsze, że jednak syrop, czyli suplement diety jest najważniejszy, tak? To są dodatki, ale te dodatki nam jakby pomogą, więc jak nie wiecie, co wybrać, tak, to dokładnie to wszystko razem współgra.
Są kompatybilne.
Dodatkowo, jak chcecie sobie zrobić fajną regenerację, taką mocniejszą, wypełnić łuskę włosa, żeby nie kruszyła się, no bo to jest takie fajne wypełniacze, czyli proteinki. Proteinki można użyć fajnie z tym szamponikiem, metodą OMO, czyli najpierw nakładamy na wilgotne włosy właśnie tą odżyweczkę, spłukujemy, myjemy dwa razy szamponem i potem znowu odżyweczkę. To jest metoda OMO, czyli takie mega mocna regeneracja. To są moje dwa ulubione produkty Istoty Natury. Są jeszcze dwie inne odżywki, ale jednak proteiny dla mnie wygrały i szampon nawilżający i to jest Istota Natury. Podamy tutaj linki.
Odżywka, mycie, odżywka.
Tak, tak robi się metoda OMO, którą pewnie też znacie. Kochani, zawsze suszymy włosy. Nim chodzimy w ogóle w wilgotnych spać. Ja ostatnio przetestowałam tę suszarkę, jest to nowa suszarka z Chi. Nie jest ona jakaś super droga, bo w porównaniu do Dysona, który kosztuje 2, ile Dyson też kosztuje? 3 koła?
Chyba tak.
3000, ta kosztuje 1100. Nie dostaniecie jej ogólnie w sklepie, bo ich nie ma, ale w razie W też będę mogła ją zamówić. Te suszarki są zajebiaszcze. One są delikatne, są ciche, lekkie.
Robią wrażenie.
Ona tak wygląda zresztą. Jest delikatna, na wakacjach idziecie, jest bardzo lekka. Tu ma piękny wyświetlacz i tu ma zajebiaszcze samoczyszczenie, czyli sama się czyści, plus dodatkowo, słuchajcie, ma temperaturę. I starajcie się suszyć, bardzo Was proszę, nie za gorącym powietrzem, wręcz dosyć chłodnym. Ja nie mówię, że najchłodniejszym, ale nie parzącym. Suszymy, dziewczyny, zawsze włosy. Zawsze. Szczególnie, że te włosy lepiej wyglądają na drugi dzień, nie są takie oklapnięte i tłuste, jak pójdziemy w takich woskach spać. Więc pamiętajcie, suszymy, to jest Chilava, moja ulubiona amerykańska firma i ona jest naprawdę super, ma się tego dyfuzor i wszystko inne. Nie jest to też tanie, bo wiadomo, niektórzy mają suszarki za 200 zł, ale jak chcecie zainwestować we włosy i dbać o włosy, to mega polecam.
I pędzel.
Gdyby ktoś chciał, piszcie na Instagramie, to będę mogła zamówić, jeżeli będą w ofercie, bo ich jest bardzo, bardzo mało. Dobra, ups.
W tym razie.
Działa, zobaczcie, to jest kuloodporna. To są takie, o, a, zapomniałam powiedzieć, jeszcze ma na magnes.
A?
Czyli możecie ją przyczepić do lodówki nawet.
Dziewczyny, i starajcie się mało tych włosy katować rozjaśniaczem, nie samemu w domu. Udajcie się do specjalisty. <laughs> Nawet jeżeli nie chcecie tego scrubu samego w domu robić, teraz każdy salon oferuje peeling, tak? Skóry głowy. Najlepiej udać się do specjalisty, który Wam pomoże w doborze kosmetyków. I ja polecam, to w większości włosom pasuje tak naprawdę. Są delikatne produkty wegańskie, nie zaszkodzą. Więc polecam je jak najbardziej. Chciałam pokazać się specjalnie, nie nakładam peruki, nic, żeby pokazać swoje włosy. Ja za wiele z nimi nie robię, tak? Ja nakładam szybko akcję i lecę. Ja nie siedzę pod saunami, ja nie robię nie wiadomo czego, bo nie potrzebuję, mam ciemne włosy. Piotrek potrzebuje większej pielęgnacji, bo ma blond, tak?
Ja muszę! Ja mam włosy kręcone, ja tak nie chcę żyć, dlatego zazwyczaj mam proste.
No nieważne, no w każdym momencie tak zahodujecie włosy, a ja mówię, zawsze możecie do specjalisty przyjść i dopytać, co powinniście używać.
Ja pierdolę.
I czasami zbyt wiele produktów, zbyt wiele nakładanie tych rzeczy wcale nie jest dobre, tak? I pamiętajcie, mega czyścić skórę głowy, bo to też niestety nakładacie to wszystko, pamiętajcie, odżywkę nakładamy od środka po końce, nie od skóry głowy.
Czasami mniej znaczy więcej.
Podcinanie, słuchajcie, podcinamy włoski, możemy naprawdę bardzo delikatnie te włoski podcinać, o nawet o tyle, raz na pół roku chociaż, tak, żeby podcinać te włosy. Nie mówię, że macie to robić co miesiąc, ale żeby dobrze wyglądały, żeby się ładnie wyglądały, żeby te włoski nie wyglądały takie wiecie, trzy na krzyż, takie posiapane, jak to panie mówią. Trzeba podcinać włosy. Nie mówię, że pół włosów, chociaż pół centymetra. I to na tyle, dzisiaj kończymy.
No chyba, że jest pęknięcie.
Niedługo się, słuchajcie, spotykamy, nie wiem kiedy się spotkamy, teraz lecimy. Włosy zahodowane, więc teraz idziemy się robić. Także Piotruś troszeczkę, Piotrek będzie miał teraz goloną brodę, będzie zmieniał trochę imidż, będzie miał nową twarz, czyli nosek, będzie miał robione oczka.
Zaraz będą golone. Ale to będą jaja.
Ja sobie zrobię ten podbródek, chociaż tu jeszcze coś się zostało, więc trzeba go tutaj ładnie splazmować, to będzie plazma. No i zrobię się
To są marzenia z dzieciństwa.
figurkę Kim Kardashian, będą piękne, zajebiste boczki, chuda talia, no i boczki?
Biodra, nie boczki.
A no to boczki, no biodra są takie chlasne, klapsyderkę, będzie super, więc na pewno Wam to też na vlogu pokażemy, żebyście sobie zobaczyli, jak to wszystko przebiegło, co tam się wydarzyło i czy jesteśmy zadowoleni.
No więc ogólnie będzie super.
Więc trzymajcie na nas kciuki, bo to jest dla nas bardzo ważne, żebyśmy wrócili do Was cali i zdrowi i żebyśmy byli zadowoleni z zabiegów, ale mam nadzieję, że inaczej nie będzie. Także buziaki, trzymajcie kciuki.